Spójrzcie, co znaleźliśmy na uboczu Smilandii. Wielkie stopy i rozdeptane Steve'y normalnie. Ale co to musiało być za zwierzę, żeby zrobiło aż takie wielkie ślady i to czerwone? To naprawdę musiało być coś ciężkiego.
No właśnie.
Wygląda mi to na zwierzę, jakąś wielką małpę albo coś, bo zobaczcie, normalnie tu są palce. Jeden duży palec, tutaj mniejszy, tutaj mniejszy i normalnie ja...
Jeszcze mniejszy?
Jak u człowieka, nie? Albo takiej małpy, bo człowiek to ma taką małą stópkę jak ja tutaj w Minecrafcie. Ale jesteśmy bardzo, bardzo zdziwieni tym czymś, że akurat, wiecie, ten ktoś tu przechodził i rozdeptał tych biednych Steve'ów. No ale cóż, ej, może skoro te ślady tutaj są, to one może będą gdzieś dalej, co?
No.
Skoro to była jakaś duża postać, to zrobiła duże kroki, tylko w którą stronę, chłopaki?
Ej, właśnie, może kroki robił. No tak.
Jak myślicie?
E, no stopy są skierowane tu, nie?
Czyli gdzieś w tamtą stronę, wydaje mi się, jakby za górką.
To gdzieś tam. No tak mi się wydaje, no inaczej.
Dobra, widzowie, no to tak, plan jest taki. Wy klikacie łapeczkę w górę, a my szukamy dalszych śladów. Co wy na to? Klikniecie jedną łapeczkę? Dobijmy tu z pięć tysięcy pod filmikiem, już dawno nie wbijaliśmy tyle, tyle łapeczek w górę.
Dawajcie, klikajcie łapeczkę.
Byłbym szczęśliwy, jakbyśmy dobili z pięć tysięcy. Byłbym przeza, przeszczęśliwy. Tam jest jakaś lawa, ale tam nie, to tam...
Dokładnie, ja też.
Oj, sorry, Alek, nie chciałem.
Ła, ale mnie nie bij.
Nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem. Dobra, no to węszymy, węszymy, szukamy kolejnych śladów. Tylko Alek tak, yy, nie wiem, ma, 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 masz naczucie zapach?
Halo.
Taki, wiesz,
E, czekaj, czekaj, ja jestem prawdziwym tym, polowniczym.
jak pies?
E, nie.
Ej, ale czekaj, czekaj, bo yy, już Smileslowa zgubiliśmy. Halo! Halo, SmileSlow!
A za nami tu jest, tu spadł z drze- z drzewa.
A, dobra, ja go nie widziałem. Ej, co jest? Tu jest, e, ty można latać?
E, co jest, ty?
Tu jest fotel, tu jest fotel.
Helikopter. Chłop znalazł helikopter, ty.
A czekaj, on nie lata, on nie lata, paliwa potrzebuje, ma ktoś paliwo?
E, po co ci jeden helikopter, jak nas jest trzech?
No, ja bym poleciał, a wy byście szli za mną. Ja bym zobaczył, co jest u góry.
No ta już.
Ty, SmileSlow, daj paliwo. Ja wiem, że ty zawsze zbiornik paliwa masz.
Ła, no czemu ty mnie bijesz?
Daj mi jedną bańkę, bańkę paliwka. O, o, dostałem, ale super. W ogóle ten fotel jest tak czerwony jak subskrypcja, która wam się teraz, widzowie, wyświetla, także kliknijcie, jeżeli możecie i oczywiście, jeżeli chcecie, u, bo dobijamy u mnie trzysta tysięcy, a trzysta tysięcy jest niespodzianka dla was, także jeżeli mógłbym was prosić kliknąć.
No.
Alek, złaź z niego, złaź z niego.
Tankuj. Ej, bo on zaczyna latać, ty.
Dobra, złaź z niego, czekaj, ja go zatankuję do, do fulla. Polecę nim do góry i zobaczę, czy są jakieś kolejne ślady. Wiecie, ta postać była duża, to robiła ślady na pewno co jakiś kawałek, nie?
No leć, leć.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No tak.
Dobra, Alek, jestem u góry i czy coś widzę?
Dobra, i co widzisz tam?
E, ej, jo, widzę coś, widzę coś, tutaj. E, dawajcie za mną, dawajcie za mną, widzicie mnie?
Gdzie? Czekaj.
Tu jestem u góry, latam.
No widzę cię, za szybko latasz.
Dobra, dobra, lecę powoli, powoli, tutaj widzę kolejne ślady, musimy wylądować, także lądujemy, lądujemy.
No jestem. To ląduj, ląduj.
Czekaj, czekaj, ląduję, ląduję. Tu jest kolejny plac jakiś pusty.
Ej, też widzę ślady.
Widzisz ślady?
No, tu są.
Czekaj, bo ja wylądować nie mogę, co jest grane? Ląduj, ląduj, ląduj! Jak tym lądować, Alek?
Wciśnij shifta, shifta wciśnij.
Shifta to spadnę. No, ale żeś powiedział.
O. No ale wyszedłeś.
No tak, ale pra- ledwo przeżyłem. Zejdź z tego, zejdź, zejdź!
Czek.
To jest mój fotel, to jest mój fotel.
No, no, no.
Dobra, mamy kolejne ślady. Te ślady są takie same, ale już nie ma Steve'ów. Dobra, przynajmniej nie ma przy tym żadnych tych. Ja, ja szukam kolejnego, szukam kolejnego e, śladu. Ej, tutaj!
Dobra, to ja biegnę do przodu.
On musiał skakać! Ta postać musiała skakać, że robiła po, takie przerwy pomiędzy tymi normalnie śladami.
Ej, bo ty poleciałeś za daleko, ja cię już nie mogę znaleźć.
Tu jestem, tu, SmileSlow dobrze idzie na lewo, na lewo teraz, na lewo.
A na lewo to on jakoś tak ten, slalomem chodził.
Tak, są kolejne ślady, są kolejne ślady. Yy, teraz szukamy kolejnych.
A faktycznie, no.
A tutaj jest pusta przestrzeń, okej. To ja szybciej polecę. O, mam, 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 mam. Widzicie mnie? U góry jestem?
Ej, ty jak on tak daleko poszedł? No widzę, jak lecisz, no tam jesteś.
On musiał przeskakiwać, przeskakiwał normalnie, musiał być wysoki jak to słońce. Ciekawe, gdzie on mieszka, może dojdzie, do niego dojdziemy. Tam są jakieś wieże, ale te wieże coś mi się kojarzą, to chyba od nas są. Dobra, Alek, ja już jestem nad kolejnymi śladami, idziesz?
No, biegnę do ciebie, gdzie ty jesteś? O, widzę cię, widzę cię.
Tutaj lecę do góry, wysoko. O, widzisz.
Okej, no i kolejne ślady są, no ale gdzie one prowadzą?
Tak, kolejne ślady są. Ja szukam jeszcze kolejnych, może dojdziemy do tej postaci i zobaczymy, kto tą postacią jest.
No może się uda, no, dawaj, dawaj.
No, to czekaj, śladów szukam, nie mogę znaleźć. O, dobra, mam!
No to ty jesteś na górze, powinieneś widzieć.
Ale daleko, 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 patrz tutaj. Widzisz mnie u góry?
Eh, eh, czekaj, ja po górce biegnę, wchodzę na górkę. Eh.
Dobra, to jak patrzysz, jak patrzysz na wprost na tę wieżę, to na lewo musisz skręcić. Mam kolejne ślady.
Na lewo, dobra, o widzę cię, a ty daleko jesteś.
No elegancko, dobra. <gasps> Ej, a co tu jest grane? Łopanie, jaka dziura! Ej, czyżby on tu mieszkał?
Panie, czekaj na mnie.
Tam jest na dole zapaść, nie mogę nad tym latać, bo jeszcze spadnę. Idziesz, Alek?
No właśnie, uważaj, no biegnę cały czas.
Nie widzę was. Gdzie wy jesteście? A tutaj jesteś.
O, tu jest ślad, to jest kolejny ślad, no idzie teraz.
Tak, tak, tak. I teraz tutaj, teraz tutaj. Za mną, za mną, za mną. Dawajcie, dawajcie, chłopaki. Tu tędy.
Dobra, lecę, idę.
Tędy, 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 tędy. I tu jest spad. O, uwaga, uwaga, ląduję, ląduję. Musicie tam zeskoczyć. Ja tam wlecę. Ej, złaź z tego.
To?
Złaź, złaź, złaź. Ja tu lecę.
Ej, co jest? Ej, tam jakieś zejście jest.
No musicie skoczyć, to wszystko bezpieczne jest, śmiało.
To SmileSlow, ty pierwszy, leć!
Patrz, SmileSlow skoczył, o chłopie. Żyje? Nie wiedziałem, czy to bezpieczne jest.
Ej, no przeżył.
Żyje.
No to teraz ja, jak on przeżył, to ja też.
Dawaj, Alek, dawaj, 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 lecisz i boom!
Lecę!
A co tu na dole mamy?
Udało się. E, nie, to jest jakieś takie czarne, ciemne, fu.
Ej, portale, jest pomarańczowy, jest czerwony. Yy.
No, ale co, dokąd one prowadzą?
Ciekawe, ciekawe, nie wiem, może do tej postaci, co?
No i gdzie ja mam wejść, do czerwonego czy do pomarańczowego, ty?
E, słuchaj, mam propozycję. SmileSlow jest pomarańczowy, ja jestem czerwony, niestety niebieskiego nie ma. <coughs> Poczekaj, bo się zakrztuszę. <laughs> No dobra, żyję. E,
Ej, ale to ja pływam w tym takim dziwnym czymś. Ale no przestań!
Okej, Alek, słuchaj. E, pomarańczowy jest jeden, więc SmileSlow wchodzi tam, a my wchodzimy do czerwonego, bo ja sam się cykam.
Nie bij mnie. No dobra, to chodź.
No SmileSlow, na razie, trzymaj się, trzymaj się.
<laughs> Za rączkę chodź.
A my wchodzimy.
Cześć, pa!
Alek, wchodzimy, teleportujemy się w tym wielkim teleporcie.
No wchodzimy.
Uuu!
Wow!
Ale się w głowie zakręciło, łopanie.
Wow, ej, ej, gdzie ja jestem?
O, jesteś?
Czekaj, bo ja się tu wracam, no.
Uważaj, ty, gdzie nas teleportowało? Jesteśmy w jakimś wielkim pomieszczeniu.
Ej.
Yy, I tu jest jakaś zielona substancja, uważaj, nie wchodź tam.
Nie wiem, i wielki portal jest.
A tu mamy skrzyneczkę, a w skrzyneczce co tu jest? Wow, jaka broń. Ej, jeszcze cała zbrójka. Yy, dobra, to weź sobie rewolwer.
A dla mnie?
Tak, to weź sobie rewolwer, a ja sobie wezmę zbrójkę i jedną broń mam, jakiegoś A K M a. Mogę wypróbować na tobie?
Jak ja mam sobie radzić z samym pies... Nie, nie możesz, ja zbrójki nie mam, no co ty?
No dobra, dobra, no nie próbuję. Okej, ty, musimy chyba przejść tam na koniec, ale jak tu przejść, co?
I, ale przejścia dziwne, wow.
Bo to jest ta... Ło! Co się stało? Ej, widziałeś to? To się schowało.
No widziałem. I co teraz?
Że można chodzić po tym. O panie. Ty to tam... A!
Ej, patrz, podnosi nas!
A! A!
O nie, nie, spadłeś!
Wpadłem, wpadłem, wpadłem! Coś ty zrobił, coś ty zrobił!
Ja to się fajnie podnosi do góry, ty, pa.
No ale tak nie rób, Alek, bo spadniesz jak ja.
Siu.
Ja ledwo przeżyłem, a mam zbrójkę i dałem radę. Okej, tu przeskakujemy teraz.
Ej, jak to fajne jest.
W ogóle zbrójka mi się zbugowała.
A teraz w dół dawaj to.
Alek, chodź za mną. E, co ty robisz?
No.
Czemu ty to wciskasz?
No bawię się tym, to fajne jest.
Ojej, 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 oj, wpadłem kolejny raz! Nie, bo Alek, to ty wciskasz. Ja przez to wpadam, ale ta substancja nic nie robi, ona nie jest groźna. O, znowu wpadłem.
Lecę.
To mówisz? Ej, tam na końcu coś jest.
Lecę.
Jakaś postać.
Czekaj, bo ja biegam po tym. Nie, nie widzę jeszcze.
Ta postać coś ślady robiła? Nie, ona jest za mała.
Nie, ona jest za malutka, żeby to zrobiła.
Halo, dzień dobry! Ej, co to za cyklop z jednym okiem?
Dzień dobry, cześć.
Ale to, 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 to on śladów nie robił na pewno. E, czekaj, on nam macha. A, jakieś zadanie matematyczne jest czternaście plus osiem. Łopanie, trudne trochę zadanie. E, widzowie, od razu możecie od odpowiedzieć w komentarzu, ile to się równa. czternaście plus osiem możecie napisać, a my, Aleks, strzelamy, albo, albo odpowiadamy. Wiesz ile? Bo ja wiem.
E, to mi się wydaje, że jest czternaście, e, dwadzieścia, e, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia jeden. <laughs> Nie no, dwadzieścia dwa. Panie dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. A, on miał pomocy, tabliczkę. O, no, nie ma problemu, my idziemy dalej.
Udało się, przypuścił nas. To cześć.
Dzięki bardzo, ty cyklop jaka dzi- O, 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 Alek, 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 uważaj, uważaj, uważaj.
A nie chcesz z nami iść? Co? E, ała, ale nie we mnie.
U, o masz, o masz, uga, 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 uga.
Czekaj.
Co to są za postacie?
Jaka uga buga?
No nie wiem, tak one wyglądały, na takie ugi bugi.
Ej, mi się skończyła broń.
Ale rozwaliliśmy, najważniejsze.
Dobra, dawaj na górę wchodzimy, nie ma czasu do stracenia.
Dawaj, mamy tu jakiś parkour do przeskoczenia, skaczemy w ogóle tak po złocie. A dokąd ten parkour prowadzi?
E, Sebek, coś kapie na nas, coś kapie na nas.
Ej, tam jest jakieś przejście. To? Właśnie widzę, jakaś czarna substancja. E, dobra, Alek, nieważne. Nie, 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 nie przecieraj tego, ani nie wcieraj w skórę, bo może coś ci się stać.
No, do oczu nie dawaj tego na...
Ej, tu jest znowu kolejny cyklop, kolejny cyklop. Halo, panie!
Ja nie widzę, bo mi zasłaniasz, panie.
Panie! Dzień dobry. My byśmy chcieli dalej przejść. Co tam jest? O, tam są więcej tych potworów. Oj, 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 oj.
Ej, to musisz je załatwić, bo ja broni nie mam.
Panie cyklop, ale... E, dobra, mam jeszcze parę broni. No to chodźcie za mną, chodźcie za mną.
No dawaj, osłaniaj mnie, dawaj ich.
Uważajcie na kolce. No, rozwalam, rozwalam, tylko nie mogę marnować broni, bo zaraz mi się skończy i będzie problem.
O, no i fajnie. No ale co ja mam zrobić? Ja w ogóle nie mam broni, ja mogę rzucić ich tym.
Dobra, ej, e, już mi się skończyła, trzymaj, Alek.
No i po co mi to niby jest? To ja mógł...
Dlatego cyklopa się zaczęła zapytać. Panie cyklop, halo, gdzie pan jest?
Ej, kolego, gdzie jesteś? Gdzie poszedłeś?
Gdzie on jest? Gdzie on uciekł? On się cofnął?
Ej, on, chy- on chyba poszedł sobie, wiesz?
Panie cyklop!
No trudno, może potem będzie jakiś kolejny, chodź.
No dobra, no to idziemy dalej. Ale nie wiem, czy damy radę bez broni. Ja mam, w sumie mam paliwo, możemy rozlać i podpalić. Masz krzesiwo?
Ja ich biję pistoletem, pa. Eł, u, pył, pył, pył.
To dawaj, Alek, wygrasz, wygrasz z nimi, dawaj z nimi, dawaj, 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 dawaj.
No pomóż mi. Zabiję go. A co, ty nie pomożesz mi?
Czekaj.
Ej.
Ej, tam coś jest. Tam jest jedno wielki... Ja, ej, to ten chłop chyba co stopy, co ślady robił.
Ej, a gdzie ty poszedłeś do przodu?
No ja jestem tu z przodu, tylko tych, tych mnóstwo mnie goni. I tu jest pełno lawy, musimy uważać.
O nie, ej, jest tutaj mnóstwo. Ej, cofajmy, cofajmy tego małego.
Dawaj, Alek, musimy biegać, one do lawy wpadają i się same rozwalają, wiesz?
Dobra, to dawaj, biegamy, biegamy, o.
Po lawie, o widzisz, wpadają i się rozwalają sami.
Widzę, widzę, ej, to jest dwie sieki w sumie. Ała, ale ja też wpadłem.
Tak, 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 tylko nie zaczepię tego jednego okiego chłopa, tego wysokiego, dużego.
Ej, to był zły pomysł. Eee, bije mnie.
Co, wpadłeś do lawy? Nie! Ja też wpadłem do lawy!
No, wpadłem, goni mnie, goni mnie, <laughs> zostaw mnie.
<laughs> Dawaj, Alek, dawaj, Alek, dawaj, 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 one, one wszystkie muszą wpaść do lawy!
Ała, no nie, ja też wpadłem znowu.
<laughs>
Zostaw mnie, a ratunku kolejny.
Alek, przeżyjesz to?
Nie, nie przeżyję, no co on skacze na mnie tak? No idź stąd, pomocy.
Ej, no co jest? One są odporne jakieś? O dobra, daliśmy radę. Uff, przynajmniej ja dałem radę.
Nie, nie daliśmy rady, jeszcze jeden, o.
Dobra, super, Alek, daliśmy radę. Piąteczka.
Piąteczka, nie, bo mnie do lawy wrzucisz, ja już tak mam mało H P.
<laughs> Czekaj, czekaj, ja muszę przestać się palić. Ty, a myślisz, że z tym jednookim chłopem wygramy?
Słuchaj, wyrzuć bronię. Tutaj, cyk.
No.
Eee, ale to do lawy trzeba wyrzucić, o, czekaj, cyk. Zbrójkę też weź wyrzuć. Musimy po...
Ale czemu?
Mus...
Zbrójka mnie chroni, nie!
Ale on pomyśli, że, chcesz, że chcemy go zaatakować.
Tak, bo chcemy! Uga buga, chodź tu, chodź tu!
Nie, Sebek!
Gdzie nam po Smilandii łazisz, ty, mały, wredny, znaczy duży, ale on jest wielki. Dawaj go, dawaj go, jednookiego chłopa musimy rozwalić! O masz, o masz, o masz! O nie, on nas rozdepta, jaką ma wielkie stopy!
Jak ty chcesz go rozwalić samemu?
Alek, atakuj go!
No ja go nie będę atakował, on mnie załatwi.
On za mną biegnie, on musi wpaść do lawy, bo inaczej z nim nie wygramy.
Ale on jest za duży, żeby wejść do lawy, przecież nie wpadnie.
O nie, ja wpadłem, ja wpadłem, dobra, atakuj go, atakuj go, atakuj, atakuj, Alek!
Dawaj, po Stópka go, po stópkach go, dawaj go.
Po stopach, po stopach, ale on mnie zaraz rozdepta. O nie, mam mało życia.
A ja wpadłem do lawy, ja wpadłem do lawy.
Uważaj, Alek, żeby nie paść, żeby nie paść. On mnie też wepchał do lawy.
No ja mam cztery serca, to się źle skończy.
Muszę przestać się palić, muszę przestać się palić.
Ja uciekam.
O nie, uważaj, ten cyklop za tobą biegnie.
Do przodu. A faktycznie go biegnie za mną.
Ja się palę. Ja się palę, ja się palę, ja muszę przestać się palić i wtedy Alkowi pomogę. Tylko kiedy ja się przestanę palić, halo.
Chodź tu szybko. Do tego małego pomieszczenia, to nas nie złapie.
O, przestałem. Dobra, to dawaj, Alek, ja idę na niego. Ty tam regeneruj sobie życie, a ja go rozwalę. Chodź tu, cyklopie, chodź tu! Mierzysz się ze mną? Jesteś taki twardy? No to dawaj, dawaj, bijemy go po stópkach, po stópkach, po stópkach, po stópkach.
<laughs> Dawaj go, bij go, bij go.
Poważnie, padasz, padasz, wygramy z nim, wygramy, wygramy.
Dawaj go.
O nie, już tu do lawy wpadłem. Jest! Dało się!
Ej, ugryz, ugryzłem go w piętę i padł.
Piąteczka, piąteczka, piąteczka!
Dobra, już tą piąteczkę to se w lawie przybij sam. No i idź.
Daliśmy radę, rozwaliliśmy tego chłopa, ale czy to już jest koniec?
A kto tę stopę teraz naprawi?
Ej, jakie stopy?
No te ślady, kto to pozałata?
No my naprawimy je, ale czy to jest kwestia, czy on zginął już nie przyjdzie, czy jednak zginął, ale przyjdzie?
Czekaj, trzeba sprawdzić miejsce, w którym stał. Tu nic nie ma, nie?
No nie wiem, jest jakieś przejście dalej?
No nie, klikam po ścianach, nic nie ma. Tutaj w podłodze też patrzę, nic nie ma.
Ty, ej, a pamiętasz, że my poszliśmy ze Smileslołem i SmileSlow poszedł osobno do innego teleportu?
Tak.
Myślisz, że on sobie poradził sam?
A co jeśli ten, co teraz spotkaliśmy, był mniejszy, a w tym portalu, gdzie był SmileSlow, był jeszcze większy koleś?
Ej, no właśnie! Dawaj szybko! Musimy pomóc SmileSlowowi!
Szybko do Smileslowa!
Idziemy do drugiego teleporta! Szybko do SmileSlowa!
Ten...
Zapomnieliśmy o nim całkowicie! Ale miejmy nadzieję, że SmileSlow jeszcze żyje i damy radę, pomożemy mu!
Dawaj szybko!
Czy tak będzie? To się zaraz okaże. Musimy się cofnąć do portalu, żeby się teleportnąć do tamtego portalu. No i zobaczymy, co będzie na końcu.
Dawaj, dawaj!
Także szybko, Alek, szybko, szybko, biegnij, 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 biegnij!
Ej, bo ten cyklop, z którym walczyliśmy, on miał małe stopy w sumie w porównaniu do tych śladów.
No właśnie, czyli SmileSlow trafił do większego cyklopa.
Dawaj tutaj, chodź od razu na dół!
Ajajajajaj, co to się narobiło?
Tutaj, no chodź, ty skaczesz.
No czekaj, musiałem poprzeskakiwać, żeby nie paść.
Nie musiałeś nic. O nie, jak teraz to... A, czekaj, trzeba to jakoś aktywować.
O, elegancko.
O, dobra.
Dobra, teraz drugi, kolejny.
No, dla... klikaj, klikaj, dobra.
Ajajaj, spadłem.
Leć, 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 a klikaj, klikaj, nie wpadaj, nie wpadaj, bo się jeszcze napromieniujesz.
To weź ty klikaj, ty klikaj.
Dobra, lecę, tutaj masz. Nie ma czasu do stracenia.
No dawaj, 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 elegancko. Alek mi otwiera, ja przechodzę.
O, dobra, dobra.
Super, Alek, super.
Trzymaj, trzymaj, chodź.
Dawaj, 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 do końca, do końca, do końca, do końca. Tu przechodzimy, tutaj teraz. Okej, idziemy ratować mojego brata SmileSlowa. Zobaczymy, czy damy radę. Tu musimy nacisnąć.
Masz, ratujemy cię.
Siup. Ała, przycisnęło mnie. Ale to ciężkie jest.
<laughs> To uważaj, dobra, już mamy portal, mamy portal już.
Dawaj, teleportujemy się, wchodzimy. Ała, co ty robisz?
Dawaj, no chodź tu.
Wchodzimy i się teleportujemy.
I leci.
Juhu! Wow, gdzie my się przeteleportowaliśmy?
Wow.
Co jest grane? Alek, jesteś? O, i SmileSlow jest.
E, jestem.
SmileSlow, co tam? Gdzie, gdzie my jesteśmy?
E, co to za koleś jest?
<gasps> O nie, jaki wielkolud! Alek, nie mamy broni!
Ej, on taki...
Ej, tu jest skrzynka.
Co to za głaz leci?
Patrz, ej, tutaj, patrz tu, patrz tu, tu jest pełno broni, pełno broni, bierz bronię, bierz bronię!
Ej, bieraj wszystko, bieraj wszystko. Dawaj, dawaj, lasera go!
Dawaj, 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 wszystkie broje, wszystkie broje.
Bij go!
Atakuj go, atakuj go, Alek! A masz, a masz, SmileSlow, pomóż nam!
Szybko!
Leci wszystko!
Granatami go! Dawaj, pistoleta, z lasera, z lasera go bij!
Dostaję, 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 dostaję.
Ej, co on robi?
Dobra, Alek, masz armatnicę? W niego, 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 ze wszystkiego atakuj go, na full, na full lecimy.
Mam, leci na niego! Dawaj go, dawaj go!
Tak jest, padniesz, padniesz, jaki on wielki, to na pewno jego ślady.
Granatami, granatami! Uważaj, kulka leci!
SmileSlow był tu sam, a my byliśmy, byliśmy w mniejszym we dwoje.
Granatami go!
A masz, a masz, a masz, lasera, tak jest, dostaję, dostaję, padasz poważnie, teraz, o nie, rzucił na skałą, o, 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 przeskoczyłem, poleciało, patrzcie, leci.
No. Nie możemy, ała, dostałem kulką! O, załatwiłem go!
A co, on padł?
Ej, padł, no.
Udało się, ej, co ten kamień poleciał aż tam. Udało się, Alek, piąteczka!
Udało się! Uhu!
Juhu!
Piąteczka!
Tak jest. O, Alek! Ajajajaj, tego nie miało być. Niechcący rozwaliłem Alka, ale to nic, jest ze mną SmileSlow. Daliśmy radę z tym wielkoludem i słuchajcie, no całym szczęściem, że się udało, nie? Szkoda tylko, że Alka rozwaliłem. No ale trudno, pewnie w domku się zrespi, nie? Bądźmy dobrej myśli, no chyba, że... Chyba że do jeszcze innego wielkoluda pójdzie, ale to niemożliwe, ten był największy. Także widzowie, nic mi innego nie pozostało, jak zaprosić was na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagramka. Wszystkie linki macie w opisie, wbijajcie, bo ten odcineczek już się kończy, ale to nic, widzimy się jutro, także trzymajcie się na razie.